Siemanko, z tej strony Petit i witajcie na kanale Uminoboken, a dzisiaj rozprawimy się z podstawami gry w One Piece. Jako jeden z elementów celebrowania dwudziestopięciolecia jednej z najlepiej sprzedających się mang na świecie, Bandai Namco wprowadził na rynek nową grę karcianą One Piece Card Game. Hype wokół tej karcianki jest niesamowity, turnieje sprzedają się w kilka sekund, produkty na półkach znikają prawie zanim pojawią się w sprzedaży. Na czym więc polega ta gra? Dwóch graczy walczy o zbicie życia przeciwnika do zera, zagrywając postacie ze swojej talii, płacąc za karty i zwiększając ich moc za pomocą kart Don. Każda talia prowadzona jest przez lidera, który posiada potężne zdolności i musi być broniony przed atakami przeciwnika. Wykorzystując zdolności swoich kart, atakując lidera przeciwnika i broniąc własnych postaci przed atakami, będziesz mógł odnieść zwycięstwo i zostać królem piratów. Aby postawić pierwszy krok na Grand Line, rozsiądź się wygodnie, weź kawę i oglądaj dalej, by nauczyć się grać w grę karcianą One Piece. Jak zbudować talię? Talie w One Piece zawierają nie mniej, nie więcej jak pięćdziesiąt kart. Dodatkowo każda talia zawiera jedną kartę lidera. Liderzy są czymś podobnym do komanderów w Magic the Gathering i budujemy deck wokół tego lidera, jego koloru i umiejętności. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, to fakt, że w One Piece talie mają restrykcje dotyczące kolorów. W decku możemy używać tylko kart o określonym kolorze lidera. Dla przykładu Belo Betty z najnowszego dodatku jest liderem żółto-czerwonym, dlatego wszystkie karty, które użyjemy w tej talii, mogą być tylko takiego koloru. W ramach ciekawostki wspomnę, że istnieje też lider, który jest niczym kameleon i zamienia się w dowolny kolor. Jest to tytułowy bohater Monkey D. Luffy, wokół którego odbywały się turnieje Sealed w listopadzie. Luffy był wielokolorowym liderem i talie mogły zawierać wszystkie kolory kart z gry. W pięćdziesięciokartowej talii gracze mogą użyć dowolnej karty, dopóki pasuje ona kolorem do wykorzystywanego lidera. W każdej talii możemy użyć maksymalnie cztery kopie tej samej karty. Warto wspomnieć, że w tym wypadku restrykcją objęte są karty z danego setu, czyli na przykład możemy zagrać cztery kopie Nami z pierwszego dodatku i cztery kopie Nami z pierwszego starter decku. W tym konkretnym przypadku patrzymy na numer karty i setu w prawym dolnym rogu. Kolejną rzeczą, o której musimy wspomnieć, to rodzaje kart. W One Piece mamy trzy typy kart, które mogą zostać wykorzystane w talii. Najpopularniejszym rodzajem karty będą postacie, characters. Tymi kartami będziemy atakować przeciwnika lub blokować jego ataki. Kolejnym typem są karty wydarzeń, events, które działają jak czary w innych grach. Zazwyczaj karty te mają jednorazowe działanie, po którym przenosimy je do kosza. Niektóre mogą być ofensywne, inne defensywne. Na samym końcu mamy karty stage. Mają taką samą funkcję jak enhancements w Magicu, stadiony w Pokemonach czy field spells w Yu-Gi-Oh! Karty te pozostają na polu bitwy i dają stały efekt graczowi lub graczom.
W talii nieuwzględnione są karty typu Don. One składają się na dodatkowy, odseparowany Don Deck. Najprostszymi słowami, dony to zasoby, które gracze wykorzystują do wykonywania wszelkich akcji w grze. Don Deck jest taki sam dla każdego gracza w każdej talii, ale jest niezbędny do grania. Jest to coś jak mana w Magicu czy energię w Pokemonach, z tym, że dony otrzymujemy zawsze przy rozpoczęciu naszej tury, ale o tym jeszcze porozmawiamy. Zasady gry w One Piece Card Game. Teraz, gdy wiesz już, w jaki sposób konstruujemy talię, pora zacząć grać. Celem gry jest zredukowanie życia przeciwnego lidera do zera, a następnie wyprowadzenie ostatecznego ciosu. W momencie, gdy gracz otrzyma bezpośrednie uderzenie, gdy nie posiada już kart życia, przegrywa grę. Na początku gry gracze decydują o kolejności grania, kto zagra pierwszy, kto drugi. Następnie ze swojej talii dobierają pięć kart. W tym momencie gracze mogą zdecydować się na jednorazowy mulligan, czyli mogą zwrócić karty do talii, przetasować ją, a następnie ponownie pociągnąć pięć kart. Jest to użyteczne w sytuacji, w której na startowej ręce nie masz żadnych sensownych kart i ciężko ci rozpocząć grę. Gdy gracze zakończą ten proces, dobierają kolejne karty, by ustawić życie swojego lidera. Karty życia powinny być położone twarzą do dołu. Każdy lider ma widoczną ilość życia na karcie. Są liderzy, którzy mają trzy życia, jak czerwono-fioletowy Luffy, pięć życia, jak jednokolorowy Katakuri czy Kid. Gdy zakończymy te przygotowania, rozpoczynamy grę. Na początku każdej tury gracz, którego jest kolej, bierze kartę ze swojego Don Decku i kładzie ją w swojej strefie kosztu. Gracze będą otrzymywać po dwie karty z Don Decku na początku każdej swojej tury, aż osiągną dziesięć donów. Wyjątkiem jest pierwsza tura pierwszego gracza, który rozpoczyna z jednym donem. Dony wykorzystywane są do tego, by opłacać koszt użycia kart z ręki. Używamy ich do tego, by zagrać postać, aktywować event. Oprócz tego don ma jeszcze jedno kluczowe znaczenie. Możemy wykorzystać go do wzmocnienia ataków naszych postaci czy lidera. Możesz dołączyć don do swojego lidera lub postaci po to, by jednorazowo zwiększyć jego siłę. Jeden don to plus tysiąc do siły rażenia postaci. Jeśli chodzi o sposób działania walki, gracze mogą atakować postaciami w kolejnej turze po zagraniu. Postacie, o ile nie zaznaczono inaczej w ich charakterystyce, nie mogą atakować w turze, w której zostały zagrane, oraz swoim liderem w dowolnej turze po pierwszej turze każdego gracza. Postacie i liderzy mają wartość siły, power, w prawym górnym rogu karty, która będzie używana do określania ich siły ataku i siły obrony w trakcie walki. W walce gracze będą porównywać siłę postaci. Jeśli atakująca postać ma większą moc niż broniąca się, zostaje znokautowana i wyrzucona do kosza. Natomiast jeśli postać lub lider zaatakuje wrogiego lidera, a siła atakującego jest większa niż broniącego się lidera, broniący się gracz bierze kartę ze swojego obszaru życia i dodaje ją do swojej ręki.
Jednakże broniący się gracz może wykonywać także kontrataki. Wiele postaci będzie miało takie małe pole tekstowe counter z boku karty. Kiedy gracz jest atakowany, może odrzucić dowolną liczbę kart z ręki, które mają słowo kluczowe counter, aby dać broniącej się postaci lub liderowi dodatkową moc do obrony. Jeśli postać lub lider zaatakuje postać lub lidera, który po kroku kontrataku ma większą moc, atak kończy się fiaskiem i nic się nie dzieje. Jedną z kluczowych rzeczy, na którą należy zwrócić uwagę, jest to, że postacie mogą atakować tylko inne postacie, które są rested, czyli odwrócone bokiem na polu bitwy. Atakowanie postacią lub używanie pewnych umiejętności spowoduje, że postać będzie wykończona, czyli rested, odwrócona bokiem, pozostawiona otwarta na atak. Sama tura jest płynna, co oznacza, że gracz może zaatakować postacią, a następnie zagrać inną postać i zaatakować swoim liderem, wszystko w jednej ciągłej fazie. Może najpierw wyprowadzić wszystkie ataki, a następnie dopiero zagrać nowe karty z ręki. Gdy gracz nie ma już więcej akcji do wykonania, tura się kończy, a następny gracz rozpoczyna swoją turę. Trwa to do momentu, w którym jeden z graczy zwycięży. Fazy tury w One Piece. W One Piece turę dzielimy na pięć różnych faz. Faza odświeżania, Refresh Phase, faza dobierania karty, Draw Phase, faza Don, Don Phase, faza główna, Main Phase, faza końcowa, End Phase. Refresh Phase, czyli faza odświeżania. Refresh Phase jest wtedy, gdy kończy się efekt do początku twojej następnej tury. Until the start of your next turn. Zwracasz wszystkie karty Don podpięte pod postacie lidera do swojej strefy kosztu, Cost Area. Następnie resetujesz wszystkie zrestowane, rested cards, obracasz je z powrotem do pierwotnej pozycji, czyli prosto. Faza dobierania. Dobierz jedną kartę z wierzchu twojego deku. Pierwszy gracz pomija dobieranie karty w swojej turze. Trzecia faza, Don Phase. Ze swojego Don decku dobierz dwie karty Don i połóż je wierzchem do góry w swojej strefie kosztów. Pierwszy gracz w swojej pierwszej turze w grze dobiera tylko jedną kartę Don. Czwarta, faza główna, Main Phase. Faza główna to ta, w której rozgrywa się najwięcej akcji w grze. Gracze mogą wykonywać dowolną kombinację następujących czterech akcji. Zagranie karty, podpięcie kart Don do liderów lub postaci, użycie efektów kart lub atak. Zacznijmy od pierwszego, czyli zagranie karty. Aby zagrać kartę z ręki, musisz zrestować karty Don w swojej strefie kosztów poprzez obrócenie ich o dziewięćdziesiąt stopni na bok. Liczba kart, które restujesz, musi być równa kosztowi karty, jaki wskazano w lewym górnym rogu karty. Po zagraniu karty, karty postaci i karty stage pozostają na polu bitwy. Karty postaci umieszcza się nad twoim liderem i talią, natomiast karty stage umieszcza się pomiędzy twoim liderem a talią. Każdy gracz może mieć w danym momencie aktywną tylko jedną kartę stage. Kiedy zagrywasz nową kartę stage, odrzuć istniejącą kartę stage na swój stos śmieci.
Postacie nie mogą atakować w turze, w której zostały zagrane, ani w pierwszej turze każdego gracza. Karty wydarzeń aktywują się natychmiast przed wyrzuceniem do kosza. Podpięcie kart Don. Karty Don, które nie zostały zrestowane, innymi słowy, które nadal są aktywne i rozróżniamy je przez to, że są skierowane przodem do przeciwnika, możesz podpiąć do swojego lidera lub innej postaci. Każdy Don, tak jak wspominałem, dodaje tysiąc siły, power, do postaci, do której jest podpięta. Możesz podpinać dowolną ilość aktywnych Donów. Kiedy karta, do której przypięte są karty Don, opuszcza pole bitwy, poprzez na przykład zniszczenie i knockout, podpięte Dony wracają do twojej strefy kosztów zrestowane, czyli odwrócone od o dziewięćdziesiąt stopni. Używanie efektów kart. Karty postaci i liderzy mogą używać efektów, czyli umiejętności, które są widoczne na ich karcie. Efekty mogą mieć różne specyficzne wymagania, również podane na karcie. Don X X, gdzie X to ilość kart podpiętych donów, które karta musi mieć, by aktywować ten efekt. Don minus X, gdzie X to ilość kart Don, które gracz musi zwrócić do swojej talii, by aktywować dany efekt. Active Main X. Efekt ten może zostać aktywowany w głównej fazie poprzez zrestowanie określonej X-em ilości kart Don, poprzez odwrócenie ich bokiem, tak jak w przypadku opłacania kosztu karty. I ostatnia akcja to atak. Podczas ataku gracze mogą wybrać za cel lidera przeciwnika lub zrestowaną postać kontrolowaną przez przeciwnika. Żaden gracz nie może atakować w swojej pierwszej turze, a postacie nie mogą atakować w tej samej turze, w której zostały zagrane. Aby zaatakować swoim przywódcą lub postacią, zrestuj aktywną kartę, obracając ją o dziewięćdziesiąt stopni na bok i wskaż cel swojego ataku. Możesz obrać za cel lidera przeciwnika lub jedną z jego zrestowanych postaci. Po wybraniu celu rozpatrz wszystkie efekty podczas ataku, when attacking. Jeśli karta posiada zdolność blokowania, zostaje ona teraz aktywowana. Pozwala to aktywnej, niezrestowanej, nieodwróconej karcie ze słowem kluczowym bloker zastąpienie innej atakowanej karty. Broniący się gracz może następnie zdecydować, czy zagrać kartę kontry ze swojej ręki, przenosząc daną kartę postaci do kosza, aby dodać określoną wartość kontry do siły karty broniącej, czy też kartę wydarzenia, aby aktywować efekt zgodnie z wyjaśnieniem na karcie. Tak jak wspominałem, po rozpatrzeniu jakichkolwiek efektów porównuje się moc obu kart. Pamiętaj, że każda podpięta karta Don dodaje tysiąc siły. Wartość mocy karty można znaleźć w jej prawym górnym rogu. Jeśli siła atakującego jest większa lub równa wartości karty, którą atakuje, atak kończy się sukcesem. Jeśli lider zostanie zaatakowany pomyślnie, broniący się gracz otrzymuje jedno obrażenie, dodając kartę ze swojego obszaru życia do swojej ręki. Jeśli dobrana karta ma efekt wyzwalający, czyli trigger, karta może zostać odkryta, aby go aktywować zgodnie z warunkami widocznymi na tej karcie. Jeśli gracz otrzyma obrażenia, ale w jego obszarze życia nie ma już żadnej karty, przegrywa grę.
Jeśli postać zostanie skutecznie zaatakowana, broniąca się karta zostaje znokautowana i wyrzucona na stos śmieci gracza. Jeśli karta skutecznie obroni się przed atakiem, nic się nie dzieje. Żaden gracz nie otrzymuje obrażeń ani nie traci żadnych kart. Piąta faza, faza końcowa End Phase. Podczas fazy końcowej wszystkie efekty aktywowane w tej turze kończą się, następnie przechodzi do przeciwnika i rozpoczyna się jego tura. W pierwszej kolejności na pewno będziemy chcieli grać czymś gotowym i sprawdzonym. Jeśli jesteśmy początkującymi, z dużym prawdopodobieństwem nie będziemy chcieli bawić się w deck building. Skąd brać pomysły na talię? Problemem braku znajomości kart, działania ich, połączenia umiejętności, czyli tak zwanego combo, czy ilości kart danego typu, ich kosztu, prawdopodobnie zrobimy talię, która będzie tylko cegłą przypadkowych kart. Sam ze swojej strony też polecam zacząć od czegoś sprawdzonego. Nie odrzuci nas to od gry, będziemy mieli działające schematy i kombinacje, co pozwoli nam szybciej przejść przez te nasze pierwsze podstawy i pierwsze kroki. Jeśli nie mamy znajomych, którzy grają i mogliby nam pomóc, powinniśmy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak lubimy grać. Każdy kolor w One Piece cechuje się innym sposobem działania. Mamy czerwone karty, które obniżają moc przeciwnika, po to by następnie zrobić na nim knockout jakąś inną umiejętnością lub postacią. Czarny kolor obniża koszt karty po to, by usuwać postacie z niskim kosztem. Niebieski działa podobnie, ale zwraca karty na spód talii. Żółty zajmuje się żonglerką kart życia i bazowaniu na wyzwalaczach, czyli wspomnianych triggerach. Zielony natomiast jest specjalistą w kontrolowaniu planszy i pola bitwy. Z mojego krótkiego doświadczenia wynika, że żółty deck, na przykład Katakuri, jest stosunkowo tani do złożenia, do złożenia z uwzględnieniem tańszych alternatyw tych najdroższych kart, ale przede wszystkim jest prosty w graniu. Wykorzystuje najprostsze mechaniki, co pozwala na łatwe wejście w grę na turniejowym poziomie. Jeśli masz szczęście i podejdą odpowiednie karty, to jesteś w stanie nawet jako początkujący wygrać już jedną z pierwszych gier. Jedynym minusem jest to, że w dużej mierze bazujesz na szczęściu. Jeśli grasz Katakurim, nie masz wpływu na to, jak ułożą ci się życia. Sam zacząłem od Katakuriego, już na pierwszym turnieju byłem w stanie wygrać dwie z czterech gier, dlatego wiem, że to działa. Działające talie, które obecnie wygrywają turnieje, możesz znaleźć na stronie one piece top decks kropka com. Po wejściu na stronę w menu wybieramy Decklists, następnie przechodzimy na przykład do English Format i wybieramy aktualny set. W momencie nagrywania filmu jest to O P zero pięć Awakening of the New Era. Po załadowaniu się strony zobaczysz listę ostatnich zawodów i wygrane talie. Wystarczy kliknąć w interesujący nas kolor i przeniesie nas na decklistę danej talii. W moim przypadku kliknąłem na fioletowego Luffy'ego, który jest jednym z lepszych liderów w obecnym formacie. Mamy listę kart w formie graficznej, widzimy art każdej karty oraz poniżej ilość sztuk potrzebnych do tej talii. A jeśli przeskrolujemy stronę w dół, zobaczymy pełną listę tekstową, którą możemy skopiować do symulatora. Jeśli macie jeszcze jakieś wątpliwości, coś jest niejasne, brakuje Wam wyjaśnień jakiejkolwiek kwestii związanej z podstawami gry w One Piece, dawajcie znać w komentarzu. Nagram kolejne filmy z odpowiedziami na Wasze pytania. Jak zawsze, dzięki za dzisiaj, z góry dzięki za subika i za lajka. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!